Misio? Misio? Taki przyjaciel? Taki to przyjaciel misio. Gryzie rączkę. Przytula. Co? Dobry jest? Mięciutki? Mięciutki jest? Mięciutki jest? Misiek? Misiek jest mięciutki, tak. A. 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 I co teraz? Ach. Gryziemy miśka.
Put down there.
Dobra, idę.
Zostało jeszcze pięć strzałek.
Pum. I się misiek przewrócił. Nie chcesz misia? Dalej? Może z tej strony? Może z tej strony będzie lepiej? Co? Jak sądzisz? Czy to nie twoja strona jest? Czy to jest nie twoja strona? Czy to jest zupełnie nie twoja strona? A? Nie. <laughs> Okej. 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 Niech tak będzie. Dobra. Co ten misiek użyje z tobą? No. Co on z tobą użyje? Na plecy go, na plecy go, na plecy go. Ech. Aż się głowa trzeba złapać. No. Okej. Zabawa z misiem. O, i co teraz wykombinuję? Coś tu wykombinuję. Coś tu wykombinuję. Przerzucisz go jedną ręką na drugi bok. Przerzucisz?
Nie przerzucisz. Przerzucisz. A! Super! O ja to było niezłe. Niezłe. Super. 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 Karate Kid. Karate Kid.
Czy nie wiem, może widziałem tam. A może widziałem tam.